Pozdrawiam wszystkich zapalonych wędkarzy.
Porywy wiatru do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
<laughs> I jak po, po wczoraj?
Nie było. Ryba była, ale nie można było jej dostać.
Jednak to jest ta zapałka, bo ja, ja nigdy nie wiedziałem, co to jest ta zapałka, nie? No. Cześć, jestem Radek, witam Cię na kanale Zapalony Wędkarz, Wedkarstwo w Holandii. Dzisiaj jestem na Noordhollandsch kanaal. Odbywają się tu zawody Matrixa. Jest łącznie gdzieś osiemdziesięciu ośmiu zawodników, chyba czterech nie przyjechało. Jest tutaj naszych pięciu, sześciu rodaków, ale dwóch nie przyjechało, to zostało czterech. Jest to drugi dzień zawodów. Idę teraz do znajomego i zobaczymy, jak mu idzie. Jest Artur, siema Artur.
Siemanko, siemanko.
Witam, witam prezesa.
Witam.
Jak tam po pierwszym dniu zawodów?
Eee, no słabiutko <laughs> po pierwszym dniu. Ogólnie co? Wiało, porywy wiatru do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, pięćdziesięciu i kilo siedemset tylko. Gdzie tam wyniki robili do dwanaście kilo nawet chyba.
Ale dużo tych takich nie było, chyba z sześć, siedem? Nawet nie.
No tak, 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 ogólnie.
No.
Tyczki nie szło utrzymać, taktyka chu. Nie chujowa, taktyka zła. <laughs> Eee, to się wytnie.
<laughs> To się wytnie. <laughs>
Eee, no, przekombinowałem ogólnie wczoraj.
A dzisiaj inaczej już podchodzi do tego.
Dzisiaj podchodzę tak jak zawsze na tym kanale podchodzę, czyli lekko, samą praktycznie zanętę, jakąś topioną pinkę, trochę ciętego robaka, nawet kastera żadnego nie używam.
No zobaczmy, co tu masz. Tutaj topiona, pinka, kukurydza, czerwone.
Tak.
Pinka? Pinka, nie?
Pinka, pinka, no.
Zanęta i ziemia z zanęty czy bez?
To jest czysta ziemia, to jest zanęta, tu mam to, co dawałem na start.
Aha.
Czyli to jest z litr zanęty ziemi i ogólnie na start i tam trzy litry zanęty.
Aha, czyli taki jeden do trzech z zanęty więcej, tak?
I to wszystko.
Z przewagą zanęty.
No tak, nawet, nawet trochę więcej, więcej przewagi zanęty. No i podałem dzisiaj wszystko z kubka. Wczoraj cztery litry ziemi, a jeden litr zanęty. Także odwrotnie całkiem.
Jest różnica, nie?
I podałem z ręki i tam kilka kulek takich centralnych. Wczoraj dużo robactwa dałem z kubka, chyba cztery kulki, a dzisiaj około wyszło mi piętnaście kulek i wszystko podałem z, z kubka. Mało, mało pinki topionej i trochę ciętego, ale dosłownie delikatnie, delikatnie.
Szkóweczka.
No i dzisiaj póki co co, cztery ryby, trzy płotki i jeden krąpik wielkości no, palca.
No, no ale w sektorze nic, nikt nie łapie, nie?
No dzisiaj nic się nie dzieje, naprawdę.
Ilu was jest w sektorze?
dwadzieścia jeden dzisiaj chyba w sektorze.
No. To...
Ale właśnie tutaj niektórzy mają pojedyncze jakieś leszczyki, ale każdy jak się patrzy, to wszyscy mają tyczki w wodzie, nikt nic nie ciąga. Także no zostało jeszcze trzy godziny i no liczę, że jakiś bonus wpadnie, chociaż będzie ciężko. O, coś tutaj jest chyba jakiś brakok.
Patrzcie na to, to jest normalnie popielniczka, porządek musi być, nie?
Nie to, żebym tyle ja wypalił, bo żona też przychodzi i pali.
<laughs> Tak, tak, tak się tu... <laughs>
No, no i ogólnie no co, no. Po wczorajszym trochę załamany, ale ogólnie no tyczki nie szło trzymać w rękach, nie? Taki był wiatr i, i wiatr szedł centralnie korytem y, całym kanału. Także no masakra. Próbowałem też na skróta i nic, nic nie udało się.
Ale też taki sektor masz, w którym ryb nie ma, nie?
No wczoraj było w tym sektorze, no dzisiaj niestety, bo wczoraj ten ogólnie wylosowałem numer sześć w tym samym sektorze, a dzisiaj jestem dwanaście, czyli jestem w samym środku. Czyli można powiedzieć, że najgorzej dzisiaj wylosowałem jak mogłem, bo sam środek sektora.
No, czyli zablokowali cię z każdej strony.
No ale no zablokowali, ale też nic nie łapią, nie?
No.
Także no zobaczymy. Jeszcze trzy godziny może coś właśnie podejdzie. No ale już nie liczę na, na ogólnie na, na dużo. Może jeszcze jak wejdzie jakiś bonus, to jakoś odbije się, bo po wczorajszym jestem siedemdziesiąty trzeci na osiemdziesiąt osiem. No to może uda się jeszcze, chciałbym skończyć w połowie stawki, no ale z, cztery, z czterema rybami, czyli trzy płoteczki i krąpik, to będzie ciężko.
Nie wszystko jest możliwe.
Bo tutaj sąsiad ma jednego leszczyka, to już wagowo mnie yy, miażdży, że tak powiem.
Hmm.
No i tak, tak o. <laughs>
<laughs> Trzy topy dzisiaj rozłożyłeś? Cztery w sumie masz, tak?
Cztery, cztery, tak, tak, tak.
No. Patrzcie, jak się fajnie prezentuje. Tutaj rolka. A tu siedzi pan Artur Mróz, przyszły mistrz świata. <laughs>
Być w Holandii.
Właśnie przyjechałem do Damiana, rodaka. <laughs> I jak po, po wczorajszym?
Cześć, witam wszystkich. No cóż można powiedzieć po wczoraj, no było pięknie. Jedyneczka sektorowa, udało się wygrać. Oczywiście na zameczku, waga niecałe dwanaście kilogramów. Ale wiało nam wczoraj, bardzo wiało, dzisiaj jest troszkę lepiej. Ale nie ma dzisiaj ryb. Dzisiaj mam tylko trzy leszcze i trzeba tej ryby dzisiaj szukać.
A taktykę masz taką samą jak wczoraj? Tak wszystko tak samo? Czy nastawiałeś się, że wczoraj otworek, a dzisiaj gdzieś po środku?
Tak, wszystko. No wiadomo, wczoraj było więcej towaru, więcej robaka czerwonego podanego na pewno. Dzisiaj jest go mniej. Ale jeżeli chodzi o zanętę, to cały czas to samo. Ta sama proporcja z ziemią.
Na ile do ilu?
Wczoraj podałem, podałem pół na pół, bo byłem pewniejszy tego otworka. Dzisiaj, dzisiaj podałem mniej ziemi, więcej, więcej zanęty. Czyli jakby to powiedzieć, jeżeli chodzi, podałem dwa do jednego wczoraj, a dzisiaj na kilogram zanęty podałem tylko liter ziemi.
Ale po pierwszym dniu zadowolony, nie? Z jedyneczki.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Ciężko się napracowałeś na tą jedynkę, czy...
Ciężko było w ogóle łowić na dwunastym metrze.
Aha. Przez ten wiatr.
Tak, w ogóle obstawiałem, że wystartuję z trzynastu, ale nie dało się. Także łowiłem na, na dwunastu. Na koniec już tak wiało, że zeszłem na siedem osiem metrów, bo już nie szło utrzymać tyczki dalej.
Aha. To też szukałeś w sumie tak opcji takiej.
Tak, tak. Tych ryb nie było. Nie było w jednym miejscu. One były na dwunastym, na dziewiątym, dziesiątym metrze, brania sporadyczne, jedno branie na pół godziny.
Aha. Ale dwanaście kilo zrobiło robotę, nie?
Tak, no dwanaście, dwanaście niecałe. Moje trzynaście bodajże i pół kilograma. Pierwszy wynik z wczoraj.
Ja tam patrzyłem na listę i chyba w całym tym na osiemdziesiąt osiem osób drugi byłeś, bo tam troszkę chyba pół kilo więcej złapał od ciebie.
Tak, zgadza się. Dokładnie.
Tam trzynaście miał, nie?
trzynaście i pół kilograma.
No. No to kilo więcej gdzieś, nie?
Ale ciężko było wczoraj. Dzisiaj troszkę mniej wieje, ale trzeba im przekładać.
Ale... Aha.
Wczoraj brało na wszystko.
Na wszystko.
Na białe, na czerwone, na kastery, na czerwone podcięte.
A dzisiaj kombinujesz.
Cały czas. W ogóle dzisiaj jest ciężko ten wsadzić.
Nawet jak ci dobrze nie pójdzie, to i tak masz szansę na bardzo dobry wynik nawet w pierwszej piątce, nie?
No ja mam nadzieję.
No ja też powiem ci szczerze, że...
Zobaczymy. Wiadomo, że to jest... No wczorajszy występ daje mi dużo, tak?
Mm.
Jedynka sektorowa, więc będąc w czwórce wczoraj, no to myślę, że dzisiaj dobrze byłoby wygrać sektor. Ale jest to, ale jest to nierealne raczej.
No kto wie, nigdy nie wiadomo, nie? Ja ci powiem, że wędkarstwo jest nieprzewidywalne.
Oczywiście, że tak.
Nie będę już męczył tutaj, niech sobie chłopak łowi. Bo rozpraszamy go tylko. <laughs> Jest ze mną Wojciech. Siema Wojtuś.
Cześć, cześć.
Jak tam po pierwszym dniu zawodów?
Po pierwszym dniu to była tragedia, kurde. Chodzi o pogodę, co nie głównie. Ryba była, ale nie można było jej dostać, nie? Wiatr, grad, pogoda, no.
Pogoda.
A dzisiaj znowu pogoda jest, a ryby nie ma.
Aha. Co ty, kota tam masz?
Nie, telefon dzwoni.
<laughs>
Co to mam w domu?
No, także...
A dzisiaj?
A dzisiaj jeden leszcz i dwa poszły, nie? No, taki, no jest kilo, kilo parę ma.
To jeszcze wszystko, wszystko przed tobą, bo co to dopiero
No ale kombinuję, ale widzisz, kurwa, nic nie daje. Już kurwa barbie i robaka i dne i białego i to i...
i nic.
Ale nikt nie łapie, to nie?
Może przekarmili rybę wczoraj, myślisz?
No nie wiem, wiesz, powiem ci tak szczerze, kurwa, nie, no raczej nie, to takie, wczoraj był prąd w tamtą, dzisiaj jest w drugą stronę, co nie?
Aha.
No. Zmiana pogody, zmiana wiatru, wczoraj w ogóle był z innej strony wiatr.
A dzisiaj taki zimniejszy wieje, czy wczoraj był taki zimniejszy?
E, wczoraj, wczoraj padało, to było zimniej, co nie?
Aha.
Dzisiaj jest tego, ale widzisz, no, rano dwa stopnie, co nie?
Ale jest mroźny wiatr, nie? No.
No wiesz.
Czyli dzisiaj taktyka jakoś grubiej podajesz, czy mniej?
Znaczy powiem ci, kurwa, więcej robaka, ale to nic nie dało, co nie?
Aha. Czyli nastawiałeś się, że będzie ta ryba.
No, że będzie, wiesz, chodziło głównie o pogodę.
No.
Ale nic. Próbujemy, jeszcze trzy godzinki to wiesz.
Pewnie jeszcze się wkręci, nie?
Mam nadzieję, że jeszcze jakiś środek przypłynie.
Wiesz, bo to wszystko tak niespodziewanie przychodzi, nie?
Pogoda się zmienia codziennie, inna pogoda jest, kurwa.
No, ja ci powiem, że to po, pogoda się zmienia w ciągu dnia kilka razy, nie?
Wiatr się odwrócił, kurwa, wiesz.
<laughs>
No, wczoraj to była tragedia, kurwa. No, potworki podostawały rybę, nie?
No.
Potworki były tego. Tam to nie wiem jak z przodu.
No, dzisiaj to Artur ma cztery płocie, e, trzy płocie krąpika i Adam ma trzy leszcze.
No, Adam to wiesz, Adam walczy o podium, co nie?
No, ale ma szansę, nie?
No mama, bo jak widzę tutaj, kurwa, wiesz, taka kicha jest, że
Tak samo Mariusz, nie? Ale zobacz, że dzisiaj nikt tej ryby nie ma, nie?
nie, nikt nie ciąga, tam jedną złapał, sąsiad w ogóle, kurwa. Nawet brania nie miał.
No.
No ja fajnie zacząłem, wstawiłem i od razu, kurwa, leszcz, mówię, no to kurwa, no mówię, to się zaczyna, kurwa.
Na grubo. <laughs>
Za chwilę drugi spięty, kurwa, trzeci już całkiem, kurwa, nie mogłem go pociągnąć od góry. Także, kurwa, i poszedł i jak ręką odciął, ani pyknięcia.
A bo taki leszcz to kurczę, on jak idzie, to taki taran taki, wiesz, to tam wszystko to pouciekało pewnie.
Ale on musiał być jeszcze większy od tego, albo no większy, no jego... Bo kurwa nie dość, że mam sztywną gumę, nie mogłem go z dna pociągnąć. Przypuszczam, że to leszcz, ale karp też tutaj się trafia, co nie?
A dzisiaj trafił się też jeden węgorz. Tam jedno stanowisko koło Artura, ale taki króciutki.
A.
Zaraz wypuścił go do wody. Obok Artura sąsiad wyciągnął tego właśnie, nie?
No, no.
Nie, be, nie będę tutaj już Wojtusia rozpraszał. Nie, niech sobie łowi rybki.
Pogoda.
I spotkamy się z Mariuszem jeszcze. I jest nasz zapalony wędkarz. Pan Mariusz Dadas, zdobywca jedynki sektorowej. Witam.
Dzień dobry. Dzień dobry. Witam, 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 witam szlachtę.
Witam, witam. Jak, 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 jak poszło wczoraj? Pochwal się.
Wczoraj było ładnie, a dzisiaj nie ma ryb.
Ale dzisiaj nikt nie ma.
Dzisiaj nie jest za fajnie.
Taktyka ta sama co wczoraj?
Wszystko to samo.
Wszystko to samo, tylko że bez ryby.
Nawet, stan, nawet stanowisko podobne, bo siedziałem obok wczoraj z lewej.
Aha. To masz, blisko jesteś swojego pierwszego stanowiska?
Jedno dalej.
Aha. I tam też nie ma ryby.
On miał dwie, ja mam jedną.
Ale jedno. A złapałeś coś w ogóle? Nie?
Mam jednego jeszcze.
Większy, mniejszy?
Taki smuchy. Nie ma ryb.
No to musisz się, kurczę, dzisiaj bardziej postarać. <laughs>
Woda zdechła.
Ziemia, zanęty, tutaj robaczki z tamtej strony, ładnie wszystko poukładane. Ja zaraz do pracy jadę, wiesz? Ale sobie powiem.
A Artur jak?
Artur ma trzy płotki, jednego krąpia jak byłem, Adam trzy leszcze, Wojtek ma leszcza i ty masz leszcza.
Jedno branie, jedna ryba i chuj, naprawdę.
I nic więcej. Musisz troszkę głośniej mówić.
Ty tego nie nagrywasz chyba wszystkiego.
Wszystko nagrywam. Udokumentuję wszystko. Będziesz sławny.
<laughs>
No?
Nikt tu nikt ryb nie łowi w ogóle.
No nikt. I tam na innych sektorach też nie. Jak się nazywa ta ostatnia część tyczki?
Extension, dopałka, jak zwał, tak zwał.
Jednak to jest ta zapałka, bo ja, ja nigdy nie wiedziałem, co to jest ta zapałka, nie?
Dopałka, nie zapałka.
Dopałka to jeszcze lepiej. A ja zapałka. <laughs>
Ale czemu tak? To jest kurwa niemożliwe, że nie łowią.
Wiesz, no to jest kanał i ta ryba migruje, nie?
No ale wczoraj każdy prawie coś złowił.
No to znaczy, że tej ryby tutaj nie ma, może będzie tam na osiemdziesiątych.
No, no nie ma, niektórzy mówią, że tamten gościu w jednym tym ma dwa albo trzy leszcze w tym zielonym parabanem.
Aha.
I ten obok niego też ma dwie czy trzy ryby.
A tak to nikt.
No i on ma tu jedną, kurwa, nie wiem, czy coś gdzieś więcej złowił w tym sektorze.
Pogoda taka, wiesz?
Wczoraj było jeszcze gorzej.
Ale ja ci powiem, że to są uroki tego kanału. Bo ma swój urok, nie? Leci kubeczek. Pięknie.
Dobra, już nie będziemy Mariuszowi przeszkadzać, bo go tylko rozpraszam. osiemdziesięciu ośmiu zawodników, czapeczki wystają i nikt nic nie łapie dzisiaj. Ja już jadę do pracy i tyle z wypadu chłopaków na ryby. Dzisiaj nikt nic nie łowi, wczoraj wszyscy prawie rybę mieli, dzisiaj prawie nikt nie ma. I jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, jeżeli filmik Ci się nie podobał, zostaw również łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!